Król Karol trzeci i królowa koronacja. Zaproszenia zostały już rozeslane. Król Karol trzeci i Camilla Parker Bowles już za miesiąc wezmą udział w uroczystej koronacji, która będzie stanowić ostateczne zatwierdzenie przejecia przez parę królewskich obowiązków. Od ponad pół roku w mediach trwa burza związana z niemożliwym do przewidzenia zachowaniem skluconego z rodziny ksiecia Harry'ego. W obliczu toczącego się procesu sądowego. Trudno stwierdzić, czy Sussexowie zdecyduje się przybyć zza oceanu na tę wspaniała uroczystość. Czy może będą śledzić sprzed ekranu telewizora. Pewny jest, że podczas koronacji nie zabraknie emocji. Tymczasem rodzina królewska poczyniła już zaawansowane przygotowania do koronacji króla Karola trzeciego i jego żony. Oficjalne zaproszenia na uroczystość zostały wydrukowane i wkrótce trafia do szczęśliwców, którzy szóstego maja będą mogli z bliska przyglądać się temu historycznemu wydarzeniu. Do stworzenia materiałów wykorzystano wyłącznie papier pochodzący z recyklingu. Jednak to nie ekologiczne życie Royalsów wzbudza największe zainteresowanie, lecz detal, który dostrzega każdy uważny obserwator. Na zaproszeniu żona króla Karola trzeciego została określona nie jako królowa Małżonka, lecz jako królowa Camilla. Zdaniem królewskiego źródła cytowanego przez B B C jest to wyraźny sygnał, że od momentu koronacji zmianie ulegnie oficjalny tytuł Camilli. Dotychczas żona króla Karola trzeciego była nazywana królowa Małżonka. Aby w ten sposób odróżnić się od zmarłej w zeszłym roku królowej Elżbiety drugiej, było to zresztą życzeniem monarchini. Koronacja wydaje się momentem przełomowym, w trakcie którego Camilla stanie się równoprawna królowa. Niedługo przed śmiercią królowa Elżbieta druga wyraziła publiczne poparcie dla przyznania Camilli tytułu królowej Małżonki. Wielu poddanych uważało, że przez wzgląd na kontrowersyjne początki romansu Karola i Camilli nie powinna być tytułowana królowa, a jedynie księżniczka Małżonka. Przyszłość okazała się dla wybranki króla Karola trzeciego jeszcze łaskawsza. Zgodnie z informacjami na zaproszeniach, Camilla będzie tytułowana po prostu królowa. Król Karol trzeci przez całe swoje życie mocno angażuje się w przeróżne działania na rzecz ochrony środowiska. Właśnie dlatego na rozeslanych przez niego zaproszeniach znalazły się elementy ozdobne w postaci bluszczu, glogu i liści debu. Nie zabrakło również misternej grafiki przedstawiającej postać zielonego człowieka, znanego z lokalnego folkloru. Jego podobizna ma symbolizować wiosnę i odrodzenie, które zwiastuje obiecie panowania przez nowego króla. Projekt autorstwa Andrew Jamiesona obfituje także w polne kwiaty.
Ptaki i owady, które lecza się z emblematami narodowymi i heraldycznymi. Wciąż nie wiadomo, czy książę Harry i Meghan Markle zjawia się na koronacji króla Karola trzeciego i królowej Camilli. W końcu przed laty książę Sussex protestował przeciwko ewentualnemu koronowaniu macochy. Teraz staje się to faktem. Wiadomo już, że na uroczystościach zabraknie prezydenta U S A Joe Bidena. Zapowiedział jednak, że do Wielkiej Brytanii przybędzie jego żona, Jill Biden. Prezydent wyraził również chęć spotkania się z królem w Wielkiej Brytanii w przyszłości, podano w oświadczeniu wydanym przez Pałac Buckingham. W przygotowaniach do koronacji bierze udział cała rodzina królewska. Wszyscy mają jedynie miesiąc, aby w szczegółach opanować scenariusz wydarzenia. W mediach społecznościowych Royalsów ukazało się nowe oficjalne zdjęcie pary królewskiej. Fotografia wykonana w niebieskim salonie w przyszłości będzie zdobiła miejsca publiczne, takie jak urzędy, sady, komisariaty policji i szkole. Na przygotowanie zdjęć, oprawienie ich i dystrybucję na terenie kraju wydano aż osiem milionów funtów.